Bajki z głowy. Opowieści z Misiowej Przełęczy. Rozdział trzeci. Pielęgniarka Pola i tajemniczy kaszel.
W Misiowej Przełęczy każdy miś ma swoje zadanie. Strażak Franek gasi pożary. Piekarz Bronek piecze bułeczki. Policjant Piotruś pilnuje bezpieczeństwa, a kiedy ktoś się źle czuje, wszyscy wiedzą, że mogą liczyć na pielęgniarkę Polę. Tym razem misia Pola staje przed nie lada wyzwaniem, bo w przedszkolu pojawił się tajemniczy kaszel. Czy to zwykłe przeziębienie, czy coś, co może rozprzestrzenić się na całą Misiową Przełęcz? Posłuchajcie, jak pielęgniarka Pola dzięki swojej wiedzy, trosce i odwadze pomoże dzieciom i pokaże, że jej zawód to prawdziwa supermoc. Zaczynamy waszą ulubioną piosenką.
W Misiowej Przełęczy słońce świeci, tych bajek chętnie słuchają dzieci. Miś Franek hełmie już pożar gasi, a Pola pielęgniarka leczy kaszel Kasi. Misiowa Przełęcz wzywa nas, przygody nadszedł wspaniały czas. Tu każdy miś swój talent ma i chętnie innym dobrą radę da.
W Misiowej Przełęczy każdy dzień zaczynał się od śpiewu ptaków, gwaru mieszkańców, zapachu świeżych bułeczek piekarza Bronka i radosnych głosów budzącego się miasteczka. Miś policjant Piotruś szykował się do porannego patrolowania miasteczka, miś strażak Franek przeglądał sprzęt gaśniczy, a małe misie ubierały tornistry i szykowały się do szkoły. Rodzice wyprawiali swoje pociechy, a potem otwierali warsztaty, sklepy i pracownie. Wszystko działo się tu jak w szwajcarskim zegarku. W tym miasteczku każdy był komuś potrzebny, a każdy zawód miał swoje znaczenie. Do pracy szykowała się także pielęgniarka Pola. Była jedną z najbardziej lubianych misiów w całej Misiowej Przełęczy, ponieważ dbała o zdrowie wszystkich. Była pogodna, cierpliwa i zawsze gotowa do pomocy. Wyróżniał ją biały czepek, torba pełna plasterków, termometrów i kolorowych syropów. Najważniejszy był jednak jej stetoskop. Dzieci mawiały, że to czarodziejskie ucho, które potrafi usłyszeć nawet najcichsze szmery w płucach.
Pola ma czepek, fartuch biały, zna medycynę i szpital cały. Kiedy ktoś kichnie albo kaszle, Pola pomoże, już nie jest strasznie. Pa, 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 para, pa, pa, para. Mierzy gorączkę, puls i ciśnienie, zna dużo sposobów na przesilenie. Zawsze ma w torbie medykamenty dla wszystkich misiów na złe momenty. Pielęgniarka Pola to istny cud, zawsze pomoże, pracy ma w bród. Serce na dłoni, uśmiech na twarzy, czy się ktoś skaleczy, czy się oparzy. Zna leki, zioła, zna witaminy, pomaga chłopcom, leczy dziewczyny. Zakłada bandaż, dmucha w kolano i zawsze mówi: zaraz przejdzie samo. Pa, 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 para, pa, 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 para. Kiedy w przedszkolu ktoś się źle czuje, Pola z walizką już się szykuje. Syropek, herbatka, miękki kocyk i mała Kasia nie kaszle, śpi w nocy. Pielęgniarka Pola to istny cud, zawsze pomoże, pracy ma w bród. Serce na dłoni, uśmiech na twarzy, czy się ktoś skaleczy, czy się oparzy. Więc kiedy chcesz być jak nasza Pola, pomagaj innym, to piękna rola. W Misiowej Przełęczy każdy to wie, że ona jest najlepsza. Je, je, pielęgniarka Pola to istny cud, zawsze pomoże, pracy ma w bród. Serce na dłoni, uśmiech na twarzy, czy się ktoś skaleczy, czy się oparzy. Pielęgniarka Pola to istny cud, zawsze pomoże, pracy ma w bród. Serce na dłoni, uśmiech na twarzy, czy się ktoś skaleczy, czy się oparzy.
Tego ranka Pola, stojąc przed lustrem, sprawdzała listę swoich przyborów. Termometr jest, rękawiczki są, stetoskop, mój wierny przyjaciel, jest, plasterki w serduszka, cała garść, książeczki z naklejkami dzielny pacjent, o tak, dzieci je uwielbiają, mruczała pod nosem. Zadowolona zamknęła torbę i wyszła z domu. Po drodze na rynek pomachała piekarzowi Bronkowi, który akurat wyciągał świeże bułeczki z pieca. Dzień dobry, pani Polu! Zawołał. Jakby co, mam pyszne, gorące paszteciki. Poprawiają humor i stawiają na nogi. Oby nie były dziś potrzebne, panie Bronku, odparła Pola z uśmiechem, choć w głowie pojawiła jej się myśl.
Nigdy nie wiadomo. Tymczasem w domu małej Kasi panował poranny gwar. Kuchnia pachniała owsianką i miodem, a w tle słychać było radio, w którym grała wesoła misiowa muzyka. Audycję poranną pod tytułem Poranek w Przełęczy nigdy nie męczy prowadził ulubiony prowadzący Szymon Dorian Mikrofon, znany z miękkiego głosu i sympatycznego żartu. Wszyscy go uwielbiali. Kasiu, czapka do plecaka, a szalik na szyję, przypomniała mama, podając córeczce kanapkę zwiniętą w serwetkę. Ależ mamo, przecież jest ciepło, broniła się dziewczynka, zakładając tornister. Rano w cieniu bywa chłodno, lepiej mieć niż marznąć, odparła stanowczo mama. Kasia westchnęła, ale posłusznie schowała czapkę do tornistra. Jeszcze nie wiedziała, że właśnie ona być może okaże się najważniejszym przedmiotem tego dnia, tuż po paczce chusteczek do nosa. Szkoła podstawowa imienia Barnaby Misia, wieloletniego byłego dyrektora szkoły i jej założyciela, była dumą miasteczka. Budynek z miodową elewacją i czerwonym dachem otaczał ogród z klombami, różami i wielką wierzbą, pod którą uczniowie lubili siadać podczas przerw. Tam opowiadali sobie misiowe historie, jedząc kanapki z miodem i owoce na drugie śniadanie. W środku szkoły pachniało czystością, kredą, farbą plakatową i świeżą mytą podłogą. Pani Zosia, woźna, każdego ranka polerowała poręcze, a pan Leon, konserwator, doglądał, czy drzwi i okna działają jak należy. W klasie drugiej B właśnie rozpoczęła się lekcja biologii. Tematem były tajemnice ludzkiego ciała. Pani nauczycielka Izabela w eleganckiej błękitnej marynarce i czarnej spódnicy swoim ciepłym, miłym głosem powiedziała: Dzisiaj dowiemy się, jak działa układ oddechowy, poznamy jego budowę oraz jak należy o niego dbać. Każdy z was czasem kicha, kaszle albo ma katar, ale czy wiecie dlaczego? Pani Izabela pokazywała dzieciom obrazki na tablicy multimedialnej, omawiając poszczególne odcinki układu oddechowego, zaczynając od nosa, buzi, poprzez gardło, płuca i tak dalej. Dzieci otworzyły zeszyty i zaczęły rysować małe płuca i tchawice. Niektóre przypominały baloniki, inne wyglądały jak dziwne drzewka.
W trzeciej ławce od okna siedziała misia Kasia. Zwykle miała oczy błyszczące jak dwa wesołe guziczki i uśmiech, który potrafił rozjaśnić nawet najnudniejszą lekcję. Dziś jednak wyglądała jakoś blado. Jej futerko było nastroszone, a ruchy ospałe. Kręciła się niespokojnie na krześle, jakby coś jej przeszkadzało. Co prawda rano czuła w gardle lekkie drapanie, jakby delikatne swędzenie, ale zbagatelizowała to, nawet się trochę obruszyła, kiedy mama kazała jej wziąć czapkę i szalik. Nie spodziewała się, że dzisiejsza lekcja będzie właśnie o infekcji, a ona może stać się żywym przykładem. Z całych sił starała się nie zakłócić lekcji, ale w pewnym momencie już nie wytrzymała. Zakaszlała głośno, zasłaniając pyszczek łapką. Echo kaszlu potoczyło się po klasie, aż zatrzepotały liście paproci stojące na parapecie. Kasiu, napij się wody, poradziła spokojnym głosem pani Izabela. Była to misia o łagodnych oczach, w których dzieci odnajdywały spokój. Może masz suche gardło?
A teraz reklama! Jeśli uważasz, że to jest ciekawe, postaw nam proszę wirtualną kawę. To proste, naprawdę każdy to potrafi. Kliknij w link i znajdź mój sklep na Nafi. Wybierz kwotę, którą chcesz nam ofiarować, a my kolejną bajką będziemy ci dziękować. To jedno kliknięcie, jeden gest, naprawdę to takie proste jest. Nie ignoruj nas, bo my cię szanujemy, ale do tworzenia wsparcia potrzebujemy. W treści jest link do Nafi, przeczytaj, łatwo tam trafisz. I po reklamie!
Dziewczynka posłusznie wyjęła bidon i pociągnęła łyk. Ale niewiele to pomogło. Kilka sekund później jej kaszel zabrzmiał ponownie jeszcze głośniej i bardziej uparcie. I wtedy jak na zawołanie dołączyły inne dzieci, akompaniując Kasi. Bynajmniej nie było to złośliwe, nie robiły tego celowo, żeby ją przedrzeźniać. Najwyraźniej też coś je dopadło. Najpierw Zuzia, która siedziała ławkę dalej, potem Olek, a wreszcie Hubert w ostatnim rzędzie. Kaszel przesuwał się po klasie niczym kostki domina przewracające się jedna po drugiej.
Dzieci spojrzały po sobie, przestraszone. Jeszcze przed chwilą notowały pilnie, a teraz zamiast słów rozległ się chór kaszlących misiów. Oj, nie było to miłe widowisko. Pani Izabela zmarszczyła brwi, wiedziała, że dzieje się coś niepokojącego. Oho! Mruknęła pod nosem. To już nie jest przypadek. Podniosła się zza biurka i szybkim krokiem ruszyła w stronę drzwi. Kochane dzieci, spokojnie, tylko spokojnie, musimy działać mądrze. Zaraz poproszę pielęgniarkę Polę. Ona zna się najlepiej na zdrowiu. Otwórzcie okno, napijcie się wody i czekajcie na nas w spokoju. Kilka minut później na korytarzu rozległ się stukot kroków. Do klasy wkroczyła pielęgniarka Pola w śnieżno-białym fartuszku z czepkiem, który lekko przekrzywił się na jedno ucho. Niosła swoją torbę, nie za dużą, ale wypełnioną wszystkim, co potrzebne. Termometrami, plasterkami, syropem malinowym i przede wszystkim stetoskopem. Była dobrze przygotowana, ponieważ pakowała się każdego ranka do pracy, wiedząc, że ktoś może potrzebować pomocy. Dzień dobry, moje misie, zawołała wesoło. Słyszałam, że mamy tu koncert kaszlu. No to sprawdzimy, kto fałszuje. Dzieci zachichotały, choć śmiech szybko zmienił się w kolejne Ojejku, widzę, że połowa klasy kaszle, zauważyła Pola. Nic się nie martwcie, sprawdzimy, kto potrzebuje odpoczynku, a kto tylko wody i chusteczki, żeby zasłonić buźkę. Klasa w okamgnieniu przerodziła się w gabinet zabiegowy. Pani Pola rozłożyła na biurku swoją torbę i wyjęła potrzebne rzeczy do diagnostyki stanu zdrowia dzieci. Najpierw poprosiła Kasię, aby podeszła do biurka. No, koleżanko, pokaż język. Oho, czerwone gardziołko. Zmierzymy ci temperaturę. Termometr szybko pokazał ponad 38 stopni Celsjusza. A teraz osłuchamy płuca. Oddychaj głęboko, jakbyś dmuchała świeczkę na torcie. Ale tak, wdech i wydech, wdech i wydech. Bardzo dobrze. Kasia posłusznie wykonywała polecenie. Pola skinęła głową, gardło i płuca wymagały odpoczynku. Potem zajęła się Zuzią, Olkiem i Hubertem oraz pozostałymi misiami. Wszędzie podobny obrazek. Drapiące gardła, podgorączkowe stany, zmęczone spojrzenia, ospałość.
To mi wygląda na infekcję wirusową, powiedziała spokojnie. Nic strasznego, ale też nic, z czym można siedzieć w klasie. Musicie odpocząć. Dzieci posmutniały, ale Pola natychmiast dodała. Każdy, kto przyjmie po łyżce nieco gorzkiego, ale skutecznego syropu, dostanie naklejkę Dzielny pacjent. Humor misiom powrócił. Pielęgniarka Pola rozlała syropek wszystkim dzieciom do specjalnych plastikowych miarek i podała do wypicia. Każdy zbadany miś za swoją dzielną postawę otrzymał naklejkę. W tym czasie pani nauczycielka zadzwoniła po rodziców dzieci, które miały temperaturę albo kaszel. Rodzice przyjeżdżali jeden po drugim, a Pola każdemu tłumaczyła spokojnie, że potrzebny jest odpoczynek, picie wody, żadnego biegania, a jeśli trzeba, to konieczna będzie wizyta u doktora Jurka. Po kilku dniach Kasia i pozostałe dzieci wróciły zdrowe i uśmiechnięte do szkoły. Pani Iza zaprosiła panią Polę do klasy, ponieważ dzieci chciały jej podziękować za pomoc. Kasia przyniosła bukiecik polnych kwiatów i wręczyła Poli w imieniu całej klasy. Dziękuję pani Polu. Bez pani dalej bym kasłała. Wszyscy byśmy kasłali, powiedziała nieśmiało. Pola przytuliła ją serdecznie i uśmiechnęła się ciepło do wszystkich dzieci. Kasieńko i wy, moje kochane misie, pamiętajcie, kiedy jesteście chore, lepiej zostać w domu. Wtedy szybciej wracacie do sił, a przy okazji chronicie swoich kolegów i koleżanki. Choroba to nie wstyd, to znak, że nasze ciało potrzebuje odpoczynku i troski. Dzieci słuchały uważnie słów pani pielęgniarki.
A co by było, gdyby każdy chory miś przychodził do szkoły?
Spytała Zosia, unosząc łapkę. Wirus przeniósłby się z jednej osoby na drugą, aż zachorowałyby wszystkie dzieci, cała klasa, ba, nawet cała szkoła i wtedy nikt nie mógłby się bawić ani się uczyć. To byłaby istna epidemia, odpowiedziała pani pielęgniarka. Misie pokiwały głowami. Nauczycielka Iza dodała. Widzicie, dzieci? Tak samo jak strażak Franek gasi ogień, a policjant Piotruś pilnuje porządku, nasza pielęgniarka Pola dba o wasze zdrowie. To ogromnie ważny zawód. Wielkie brawa dla naszej strażniczki zdrowia. Dzieci nagrodziły pielęgniarkę brawami na stojąco.
A my musimy jej pomagać.
Dorzucił Hubert.
Myć łapki, kaszleć w łokieć i zostać w domu, gdy czujemy się źle.
Brawo, Hubercie, pochwaliła Pola. Właśnie o to chodzi. Zdrowie to drużynowa gra. Każdy z nas ma w niej swoje zadanie. Kasia podniosła czapkę, którą tego dnia przyniosła w tornistrze i roześmiała się.
<laughs> Teraz już wiem, że mama miała rację. Lepiej czasem posłuchać, niż potem leżeć w chorobie. Cała klasa wybuchnęła śmiechem, intonując piosenkę.
Jak jesteś chory i czujesz się źle, nie idź do szkoły, o nie, nie, nie. Kaszel i katar zostaw w domu, niepotrzebny jest w szkole nikomu. O nie, o nie, nie kaszel w klasie, nie. Zarazisz kolegów i zrobi się źle. O nie, o nie, zostań dziś w domu. Chory nie jesteś potrzebny tu nikomu. Nie udawaj, że jesteś pilny, bo wirus bywa naprawdę silny. Koc, herbata, sok malinowy, wrócisz do szkoły jak rybka zdrowy. O nie, o nie, nie kaszel w klasie, nie. Zarazisz kolegów i zrobi się źle. O nie, o nie, zostań dziś w domu. Chory nie jesteś potrzebny tu nikomu.
A Pola poczuła, że to właśnie takie chwile, zadowolenie i uśmiechy zdrowych dzieci są największą nagrodą w jej pracy. A jaki jest morał tej bajki? Każdy zawód jest ważny, a pielęgniarka to ktoś, kto czuwa nad zdrowiem wszystkich. Kiedy jesteśmy chorzy, powinniśmy zostać w domu, żeby szybciej wyzdrowieć i nie zarażać kolegów. Dbanie o zdrowie to nie tylko lekarstwa, ale troska, odpoczynek, wzajemna odpowiedzialność i dobra dieta oraz ruch.
Dziękujemy, że byliście z nami w kolejnej przygodzie z Misiowej Przełęczy. Wiecie, że nasz podcast jest już blisko 100 tysięcy odtworzeń? To naprawdę niezwykłe. Każdego miesiąca nasze bajki słuchane są około 60 tysięcy razy. I to dzięki Wam. Jeśli lubicie nasze opowieści, możecie postawić nam wirtualną kawę. Link znajdziecie w opisie odcinka. Wasz mały gest przyczynia się do rozwoju naszego kanału. Dla Was to czasami tylko 10 zł, a dla nas to gigantyczne wsparcie i dowód na to, że nie musimy wprowadzać płatnych subskrypcji. Pamiętajcie, żeby polubić podcast, zasubskrybować i podzielić się nim z innymi. Dzięki temu podcast Bajki z Głowy będzie docierać do nowych słuchaczy.
A już w kolejnym odcinku czeka na Was niezwykła historia. Bibliotekarka Danusia i uciekające postacie z bajek. Będzie zabawnie i tajemniczo. Do usłyszenia już wkrótce.
Pan piekarz Bronek pyszne bułki piecze, a doktor Jurek mówi: ja najlepiej leczę. Nauczycielka uczy nowych literek. W tej opowieści zawodów na pewno jest wiele. Misiowa Przełęcz wzywa nas, przygody nadszedł wspaniały czas. Tu każdy miś swój talent ma i chętnie innym dobrą radę da. Misiowa Przełęcz to bajek jest świat, w jej rozwój każdy ma ważny wkład. Czy piekarz, czy strażak, czy lekarz miły, aby dobro i radość zawsze tu były. Misiowa Przełęcz wzywa nas, przygody nadszedł wspaniały czas. Tu każdy miś swój talent ma i chętnie innym dobrą radę da. La, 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 la.